Sprzątam sobie rabatę, na której zalegają liście i naszła mnie taka myśl. Tutaj jest taka wąska rabata, na której są posadzone jałowce płożące z myślą o tym, że tutaj niedługo będzie taka połać zieleni. I zobaczcie, są liście, które spadają z ognika. Nade mną jest taki ognik i on zrzuca mocno liście i one już się tutaj rozkładają. I one by mogły zmienić strukturę tej gleby, tworzyć taką żywą ściółkę, żywą próchnicę, ale to się nie stanie, bo mamy tutaj agrowłókninę. Zobaczcie, zaraz pod tą warstwą tych napadanych już liści, które już są częściowo rozłożone. Zobaczcie, no to już jest po prostu no, rozłożona ściółka, rozłożone liście. No ale one i tak nie wnikną tak, jakbyśmy chcieli, no bo tutaj jest agrowłóknina. To jest rabata z roślinami zadarniającymi, więc nie ma sensu dawać tej agrowłókniny. Oczywiście wiadomo, że te rośliny były posadzone małe, ta agrowłóknina przeszkadzała chwastom w rozrastaniu się, natomiast teraz w tym momencie, jak sobie sami widzicie, ona bardziej przeszkadza niż pomaga, bo ta ściółka mogłaby tworzyć próchnicę w glebie, a jej nie tworzy, tylko tworzy ją na agrowłókninie.